Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały. Kiedy na statek człowiek mało dbały, gdziem po tym nie był, czegom nie skosztował, jakżem przez góry głębokie żeglował, jakżem Francuzy, ja Niemce, ja Włochy, jakżem nawiedził sybilijne lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany, do miecza rycerz, dziś między dworzany. W pańskim pałacu, jutro zasię cichy, ksiądz w kapitule, tylko że nie z mnichy. W szarej kaplicy, a z dwojakim płatem. I to czemu nic, jeśli żem opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie? Srebrne w głowie nici, a ja z tym trzymam, to w czas uchwyci.
Na dom w Czarnolesie. Panie, to moja praca, a zdarzenie Twoje. Raczysz błogosławieństwo dać do końca swoje. Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, Panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a Ty mię zdrowiem opatrz i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi, nieprzykrą starością.
Pieśń 13. Nie zawżdy piękna Zofija róża kwitnie i lelija. Nie zawżdy człek będzie młody, ani tej, co dziś urody. Czas ucieka jak woda, a przy nim leci pogoda, zebrawszy włosy na czoło, stąd jej łapaj, bo w tył goło. Zima bywszy zejdzie snadnie, nam, gdy śniegiem włos przypadnie, już wiosna, już lato minie, a ten z głowy mróz nie zginie.
Do fraszek.
Fraszki nieprzepłacone, wdzięczne fraszki moje, w które ja wszystki kładę tajemnice swoje. Bądź łaskawie fortuna ze mną postępuje, bądź inaczej czego snać więcej się znajduje. Obraliby się kiedy kto tak pracowity, żeby z was chciał wyczerpać umysł mój zakryty. Powiedzcie mu, niech próżno nie frasuje głowy, bo się w dziwny labirynt i błąd wda takowy, skąd żadna Ariadna, żadne kłębki tylne wywieść go móc nie będą, tak tam ścieżki mylne. Na koniec i sam cieśla, który to mistrował, aby tu rogatego chłopu boka chował. Nie zawżdy to wrót trafi, aż pióra szychtuje do ramienia, toż ledwe wierzchem wylatuje.
Dziękujemy bardzo. Niezwykle miło było nam się spotkać tutaj po raz kolejny.
Czy ktoś jeszcze chciałby przeczytać fraszkę, połamać sobie troszkę język? Ktoś z nauczycieli, ktoś z uczniów? Nie. <laughs> Bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękujemy Wam za kolejną edycję Narodowego Czytania w tak miłym towarzystwie. Bardzo się cieszymy, że pogoda nam dzisiaj dopisała i mogliśmy ją spędzić tutaj w tym ogrodzie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim przybyłym gościom i myślę, że pani dyrektor biblioteki na koniec będzie chciała zabrać jeszcze głos i Wam wszystkim serdecznie podziękować.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiejsza uroczystość była tak, dzisiejsze wydarzenie było tak uroczyste. Dziękuję pani dyrektor, nauczycielom, szczególnie uczniom za ich zaangażowanie w krzewienie, promocję czytelnictwa i promocję naszej polskiej pięknej literatury. I myślę, że za rok się spotkamy w tym samym składzie na następnej edycji Narodowego Czytania. I jeszcze tak na koniec chciałam złożyć serdeczne życzenia w związku z rozpoczęciem roku szkolnego dla uczniów. Dużo satysfakcji z nauki, rozwijania swoich pasji, zainteresowań.
Także pani dyrektor i nauczycielom chciałam złożyć życzenia dużo cierpliwości i satysfakcji z wykonywanej pracy. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Na tym kończymy tegoroczne Narodowe Czytanie. Zapraszamy wszystkich uczniów.